O, tam już się tym zajmuje.
Ale wemusigiem.
Jednego ducha uwolnił.
To prosto. A, jak dobrze rozprost.
A ty w tym czasie tutaj brzdęk łańcucha tam na dole rób. Kolejny duch uwolniony.
Śmiertelnicy odkryli szkielet. Teraz musi go zobaczyć policja.
No, rób, rób, rób tu.
Jać na jakiś.
Nie dzwoń teraz, kurde. Jak mi się nie uda, to się wkurzę.
Żółty to brasz. Grzechujesz robala.
Brzdęk łańcucha.
Głowę cię bobla.
No, on teraz gada z policją. Jeszcze tutaj jest ten szkielet. W ogóle zamieszanie małe tu zrobiliśmy. Też nikt nie widzi teraz tej dziury. Wszyscy tutaj idą i mają to w głębokim poważaniu. O, ten chyba też tam idzie już. Się tym zająć.
Pojawiła się policja.
Więc może się uda.
Pozwól jej przeprowadzić dochodzenie.
Zobaczmy tego. Gdzie tam na dół idzie, bo była na niego kamerka, więc to chyba dobrze. Ale brzydal, nie? Jak się gapili na siebie. Nie wracaj tylko tam, idioto. Niech to do ciebie należy.
Nic nie gasia to de. O, tartaram.
Idź tam.
A, widział lecę.
W tym cekli.
Właśnie w Ghost Masters bardzo denerwuje mnie to, że ci śmiertelnicy są tacy durni. Oni się, można powiedzieć, wręcz zacinają często. Ale chyba zrobił, co do niego należało. O, jest. Teraz ten go tutaj łapie. Bo tak w ogóle...
Śmiertelni stróże prawa znaleźli szkielety. Policja odnotuje znalezienie tego
Ten typek już
Okej. No a tak w ogóle teraz trzeba tylko wygrać misję. Jak już mówiłem, rączka jest zmorą, a zmory muszą opętywać. To jest ich... jedno z zadań ich.
Raz jest Faj, raz jest B. Znacie
Znaleźli jednego szkieleta, już sobie idą. Ale chwila, moment, panowie i panie.
Znaleźli drugi szkielet.
I tak, teraz sobie poszli, oni zadzwonią.
Pokaż go policji i możesz triumfować.
Dobra, no to ja w tej chwili zatrzymam nagrywanie do czasu, aż ta policja tutaj znowu przyjdzie, bo nic się do tego czasu nie będzie działo, więc nara. Dobra, ta głupia policja tutaj przyszła, więc za chwilę znajdą to i koniec. No, oboje zobaczyliście. Czy jesteście aż tak durni?
Paczka ziółeje.
O, pan policjant Kocurek. Będą jeszcze z nim później kłopoty.
Gratulacje! Cele twojego nawiedzenia zostały osiągnięte.
Dobra, o, jedna dynia nawet za czas. I mamy ostatnią misję z tego aktu. Gdzie ściemniak mówi dobranoc. I ja tam się udam i zakończę tę sesję. Tak, fajny obrazeczek.
Nieodpowiedzialny profesor mocy tajemnych zamierzał odprawić rytuał przywołania dusz. Wziął ze sobą potężną, magiczną księgę i udał się do głuchej puszczy. Jego pierwsze eksperymenty zakończyły się katastrofą. Profesor musiał uciekać ze swojej chaty i obecnie kontynuuje badania na uniwersytecie. Trójka studentów, omamionych snami o potędze, wykradła notatki profesora i udała się do leśnej chaty w celu odnalezienia tajemnej księgi i wykorzystania jej do swych własnych, niecnych celów.
Dobra, mamy im wskazać tę księgę. I no i <laughs> tyle. No i trzeba będzie też tam pouwalniać duchy. Było oczywiście dla many. I też kogoś, kto tam nastraszy później, bo będzie trzeba też troszeczkę postraszyć. Oczywiście mój ulubiony duszek. Skosnica, Demoren, to wszystko jest głównie do kuszenia. Rączka, maniek. Nie wiem, tam będzie chyba przekaźnik ciało. Więc wezmę go, żeby palił, bo on ma głównie ogniste moce. Żeby podpalił tam kogoś.
Spraw, żeby śmiertelnicy użyli tajemnej księgi i przywołali ściemniaka.
Przeklęta niech będzie moja.
Dobra, to jest deszczułka. Żywiołak wody, jest związana z kiblem, muszę spuścić wodę. A w tym celu najpierw muszę zabrać ten ul z trząsem.
Okej. Teraz następny cel. To jest kolej żywiak powietrza.
Jam jest wicherem.
Wicherek, właśnie. Sorry, że nie słucham, ale nie mówię nic ciekawego. On musi zrobić burzę. On jest związany z tą pułapką na snę indiańską. A my musimy ją rozwalić za pomocą dużej wichury. I już. Jesteś wolny.
Znów mogę.
No jak widzicie, to wszystko jest po prostu już wyćwiczone. Teraz jak im się zachce lać, to uwolniam deszczułka. Wtedy zrobię resztę misji.
Mój przeklęty mąż pogrzebał mnie tutaj, w ciemnościach. Pamiętam upiorną księgę i te jego diabelskie rytuały. Serce biło coraz wolniej, traciłam zmysły, aż nadeszła śmierć.
Fajnie to jest, do tego ogólnie to ona jest całkiem przydatna. Będziemy jej później dużo używać.
Go
Ja w tym czasie może już wezmę stąd tą księgę, że jak już zejdą na dół, żeby zobaczyli ją od razu. Ale póki co jeszcze nie mogę, nie mam wstrząsu. Najpierw ktoś musi iść do kibla. Wtedy zrobię resztę misji, więc zastopuję, jak to mam w zwyczaju, i wrócę, jak coś się zacznie dziać. Dobra, chyba właśnie ktoś idzie się wylać. Jak to zrobiłem? Stwierdziłem, że może zachcą się sikać, jak zrobię przeciek. Moc Bóg, że z ściany leci woda. No i faktycznie ujrzał wodę i zachciało mu się lać. Dobra, to niech on tam robi co trzeba. A ja odsłonię te liście, żeby mogli użyć tej klapy. Okej. To zrobione. On za chwilę skończy. Ci dalej tutaj szukają. Pójdą tutaj, zobaczą to i... No właśnie, tu jest filmik jak...
Ach, błogosławiony strumień!
Tak, bardzo błogosławiony. Dobra, czy on ma wstrząs? Ma. To wiecie co zrobię? Muszę zrzucić tą księgę, bo inaczej jej nie zobaczą, bo są za durni na to. Oczywiście dziwnym sposobem ona lewituje zamiast spaść. Teraz może by ktoś to zobaczył. Tą klapę. Czy też wam w tym trzeba pomóc? Zrobimy śpiew syreny. Tylko to co ciekawe. Dobra, ja tutaj kończę ten odcinek i do zobaczenia w następnym.